Takie przemyślenie, wiecie, co to jest? Wiecie, co to jest? Ja tutaj widzicie weekendowo, dzieci bawią się w drugim pokoju, ja gęba gorąca po saunie, różowy szlafroczek żony, więc cała prawda całą dobę, jak to u mnie. To jest tran. Babcia kazała łykać tran, ja do dziś dnia łykam tran. Patrzcie, jaka wielka tabletka, no po prostu jak czopek praktycznie, taka ogromna jak mój kulfuniołasty nos. I teraz mam do was pytanie, czy jak wy łykacie tabletki, sami odpowiedzcie sobie na to pytanie, to nie macie czasem problemu, żeby taką tabletkę połknąć? Ja mam zawsze problem, muszę połykać wodę, tutaj popijać herbatą, coś, żeby to przeszło przez gardło. Ale jakbym tam na tej łyżce zamiast tabletkę miał na przykład jakieś pyszne lody ulubione albo kawał soczystego steka, to bym nie miał najmniejszego problemu, żeby to połknąć. Bo tak naprawdę to nasze nastawienie robi tą ogromną różnicę między tym, czy my bez problemu coś połkniemy, czy nie. I tak samo jest z naszym życiem. I ja wiem, brzmi to jak paździerz, jak coaching za dwa złote, ale cholera, tak faktycznie jest. Jak się nastawiamy do pewnych rozwiązań, że to będzie trudne, ciężkie, negatywne, jakkolwiek, to tak prawdopodobnie będzie. I tu nie chodzi o jakieś gówniane afirmacje. Tu chodzi o pewne nastawienie. Jeśli my się nastawimy negatywnie do pewnych rozwiązań, rozwiązań problemów, które możemy sobie sami wygenerować, no to my zawsze nie będziemy chcieli tego zrobić. Ale jeśli się nastawimy pozytywnie, że to jest łyżka lodów, która może niekoniecznie łatwo przejdzie przez gardło, ale będzie smaczna na końcu, to tak rozwiążemy nasze problemy. Kurde, ale mi wyszedł coaching weekendowy.